Dzisiejsza nasza, nasza rozmowa to Gwiazdowski na gwiazdkę. Pana nazwisko skojarzyło mi się ze świętami. A jakie pan ma skojarzenia ze świętami Bożego Narodzenia, takie z dzieciństwa, albo teraz na chwilę abstrahując od gorącej sytuacji politycznej?
Śnieg, sanki, prezenty, no choinka oczywiście. No i y, <clears throat> rodzina, zanim się ona nie rozpierzchła, jak byłem jeszcze małym dzieckiem i jeszcze jak w tym starszym pokoleniu babci, cioć, y, było o wiele więcej osób niż w nowym pokoleniu.
Mhm. Kto w Warszawie przynosi prezenty pod choinkę czy na Świętego Mikołaja? Bo to w każdym regionie jest inaczej. Jak to wygląda u nas?
Mikołaj.
Mikołaj, Święty Mikołaj przynosi?
W Warszawie przynosił Mikołaj, tak.
Bo u nas na Śląsku to Mikołaj szóstego grudnia, Święty Mikołaj przynosi pod choinkę dzieciątko.
A ten aniołek, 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 znaczy dzieciątko aniołek.
My, dzieciątko.
No tak, to też wiem, znam, znam też tę tradycję.
Yy, tak, yy, u nas i wie pan,
Ja nie wiem tak naprawdę, tak naprawdę to nie wiem, co naprawdę przynosi, bo go nie widziałem.
a gwiazdor to pan jako gwiazdor występował? To w Poznaniu gwiazdor.
Pod choinką zostawiam.
Jak jest pan grzeczny? Chyba.
Ja zawsze jestem.
A, no to dlatego tak pan ma takie doświadczenia. Natomiast ja jak jechałam tutaj na rozmowę z panem, to właśnie spotkał mnie święty Mikołaj i on mi powiedział, że pamięta, jak pan przemawiał na rynku w Katowicach, jak mieliśmy konferencję prasową, były wszystkie telewizje i pan tam nawet mówił w języku śląskim i powiedział tak: będziesz widziała profesora, to musisz mu mądre książki przywieźć, bo profesor to czyta. I przywiozłam parę książek P W N u, Państwowe Wydawnictwo Naukowe, Śląska Godka dla Hanysów i Goroli.
Kogatka, super!
Pan jest y, y, Gorol, ja jestem Hanys, więc ja, ale ja tu mam dużo, bo pan takie książki to chyba pięć razy pięć na dzień czyta, patrząc na to, co pan przeczytał.
Super!
Tu jest wichajster śląskiej godki, tu są lekcje gotowe, bo ten Mikołaj widział, że może jakiś błąd pan wtedy zrobił, jak pan próbował po...
Tak, to przez panią, bo pani musiała mi źle podpowiedzieć. <laughs>
Tu najpiękniejsze śląskie słowa i tu jak ja takie jedno tylko zobaczyłam, fulać. I fulać to napisali, że w telewizji fulają, w jednej i w drugiej, i żeby w końcu przestali fulać w telewizji, więc już pan wie, co to znaczy.
Mhm. Domyślam się. <laughs>
<laughs> Tu jest z takim humorem. Tu ma pan rozmówki. Jakby pan chciał na przykład, przyjedzie pan na Śląsk i żeby sobie poradzić, yy, halbę jakby pan chciał kupić, wie pan co to jest?
Pół litra i tu się pan dowie, jakby pan chciał kupić, normalnie pan nie kupi, musi pan mówić.
A wi- wino to jak tam mówicie?
No wino. Wino to jest wino.
Aha, czyli wódka to pół litra to halba, tak?
Wi- Halba, tak.
A wino to wino.
Tak.
No dobrze, bo y, wódka to śląskie, a wino to takie jakieś o, zagraniczne.
Ja nie wiem, czy zagraniczne, ale jakoś tak ma taką nazwę.
<laughs>
Ja kiedyś słyszałam taką anegdotkę, że przyjechał Ślązak na delegację do Warszawy i pierwsze kroki skierował do sklepu monopolowego i mówi do pani ekspedientki: pani, dajcie mi jedna halba.
No dobra.
A ona mówi: proszę pana, co to jest jedna halba? Ja mocierek, dajcie mi od razu dwie. <laughs> Więc żeby pan nie popełnił jakiegoś błędu, tu jest Śląsk, też wszystko widać, bo to dla profesora Mikołaj przygotował, więc tu ma pan i ostatnia, też P W N-u, yy, książka kucharska dla Hanysów i Goroli.
Mhm.
Tu ma pan wszystko w obrazkach narysowane i wszystko pan ugotuje po śląsku i ja myślę, że to jest dla pana jedno popołudnie.
Dobrze. Ja ostatnio jak się, jak się na wieś wyniosłem, to sam osobiście zacząłem gotować, bo ja co chwilę sprawdzam, czy mam węch i smak, <laughs> czy jestem zdrowy. Tak?
To tutaj...
Co widać? Co widać?
Tak, my w kwarantannie to wszyscy sprawdzamy cały czas chyba te rzeczy, bo jest to bolączka wszystkich. Natomiast tu Mikołaj bardzo prosił, żeby pan ten śląski podszlifował. <laughs> To na osłodę y, krówki z węgla, to, y, bo tak, jak, tak, tak, czarne krówki z węgla.
Z prawdziwego? No to po co te kopalnie zamykać?
Można krówki produkować.
Zamiast, zamiast do elektrowni będziecie robić ciastka.
Tak. Ja myślę, że to, co pan mówił, geniusz przedsiębiorczości, no ale kopalnie są własnością państwa, to ja nie wiem, czy to, czy to tak gładko pójdzie.
Z, tą, z, tymi kopa, z tymi kopalniami, które są własnością państwa, to ja przypominam sobie taką historię, to był rok dwa tysiące chyba drugi.
Tak, ja to,
Wtedy jak rząd S L D postanowił zlikwidować pięć kopalni.
ja to przekazuję tutaj do pana.
Dziękuję.
Mikołaj widzi, nie mogę tego zrobić, a tu, żeby było świątecznie, to jeszcze pierniczki własnej roboty.
Ja, ja, ja. No dobrze. I był taki program telewizyjny w Polsacie, to, o, o, na który zostałem zaproszony. Była tak, taki ring, na którym ówczesny minister do spraw gospodarki Jacek Piechota starł się z Januszem Korwinem-Mikke. Ja byłem wśród zaproszonych gości jako ekspert i byłem otoczony między innymi górnikami, którzy tak dosyć podejrzliwie na mnie patrzyli, jak na takiego wstręt...
Na inteligenta profesora.
Nie, nie, no liberała, liberała przede wszystkim. I aż trochę się bałem siadać przy nimi, jak oni siedzieli za mną, ale
Bo to konkretny chłopek.
jak była dyskusja na ten temat, czy zamykać te kopalnie, czy nie zamykać, to tak się do niego zwróciłem, mówię, chłopy, A jakby tak rząd wam dał te kopalnie, to wy to podpiszecie śląską krwią, że więcej nie przyjedziecie do Warszawy, to jest tymi kilofami. No i coś tam poszemrali za plecami, poszemrali, tak. No i ja do pana ministra Piechoty, panie ministrze, rozwiązałem panu problem. Nie trzeba zamykać, oddajcie górnikom. Nie wolno, <laughs> nie można.
No i widzi pan.
No, to jak tak się gospodarujemy,
Dlatego to słowo liberał jest tak obrzydzone ludziom, a jak się naprawdę nauczą, co to jest, to bo liberalizm jest dobry dla wszystkich po prostu.
no bo wolność jest dobra dla wszystkich, a liberalizm to idea wolności.
No tak, ale nie zapomina się też o pomocy ludziom słabym. Silni niech myślą, niech ciągną i mają z tego dużo, ale słabym,
Tylko że liberalizm zakłada, że ta pomoc dla słabych będzie efektywnie zorganizowana.
no tak, już tak, tak jak ma być, tak jak jest w Skandynawii.
Nie tak, żeby wydać jak najwięcej, tylko żeby jak najwięcej z ograniczonych środków trafiło do tych, którzy potrzebują.
Panie Robercie, ja teraz, a ja to chciałam odsunąć, bo do opłatku zmierzam, proszę, <laughs> to już se trzeba przy...
A dlaczego pani zabiera?
Pan to y, właśnie pokazuje, jak trzeba dbać o swoje. I wszyscy i tak mamy negocjować w Unii Europejskiej właśnie, dlaczego nam zabierają, tu pilnować swoje, z wszystkimi dobrze żyć.
A, mamy świąteczną, świąteczną atmosferę, więc
Ja chciałam, często zadaję to pytanie, żebyśmy coś zrobili, coś powiedzieli, co by trafiło do wszystkich Polaków. Czy pan zna coś takiego, bo myślałam, że opłatek, którym możemy sobie życzenia złożyć, czy wszystkim...
hmm. Opłatek nie działa, z całą pewnością nie trafi już do wszystkich w obecnej atmosferze. Pamiętam takie czasy, gdy w Sejmie łamali się opłatki. Lewica, prawnica, tam kardynał przychodził. Dzisiaj to już nie przejdzie. Ale tak naprawdę wszyscy są temu winni, bo różne strony doszły do wniosku, że najwięcej można zyskać na konflikcie, a nie na współpracy. To jest zdumiewające, ale to jest prawdziwe. Zyskać dla siebie, bo dla całości najwięcej zyskamy na współpracy. Dla siebie najwięcej wyrwiemy w konflikcie, a nie we współpracy. To nie jest prawda w dłuższej perspektywie. Bo w dłuższej perspektywie więcej również dla siebie będziemy mieć dzięki współpracy. Ale kto by tam się przejmował dłuższą perspektywą? Wiadomo, co będzie za cztery lata, kto wybory wygra, czy my, czy oni? Nie. Trzeba teraz, natychmiast.
E, Więc opłatek nie zadziała. Ale to rozmawialiśmy wcześniej, podzielam pani zdanie, że bigos.
Tak, bigos, bo pani Spurek zje bigos bez mięsa.
Bigos, tak.
Ktoś, kto lubi mięsko, to będzie miał bardzo mięsny. Jeden z internautów do mnie pisał, że nie cierpi bigosu. Zapytałam dlaczego, bo jest kwaśny. Ja mówię, no to rozwiązanie ze słodkie sobie zrobi.
To przecież ze słodkie można zrobić.
Więc proszę Państwa, to mamy pierwszą rzecz, która nas łączy.
A mało tego, a mało tego, można jeszcze, można, można jeszcze zrobić tradycyjne polskie danie, potem groch z kapustą, <laughs> albo kapusta z grochem i on jest słodki, tak?
Tak, czyli może w tej kuchni coś, coś nas jednak połączy, a to jest dla nas korzystne. No więc chciałam bardzo podziękować za naszą rozmowę, Państwu za wspólnie spędzony czas. Chciałam złożyć życzenia, żebyśmy wszyscy przeżyli wspaniałe święta. Chcę wszystkim życzyć niskich podatków, no i szczęśliwego nowego roku. Panie Robercie, a co Pan złoży naszym telewidzom, widzom?
O. Kiedyś znajomi Rosjanie życzyli mi zdrowia i się śmieli, że wszystko inne można kupić albo ukraść. Ale od wielu już lat składali mi życzenia szczęścia, bo powiedzieli, że na Kursku wszyscy byli zdrowi. Więc w epoce pandemii można wam życzyć zdrowia. Ale tak naprawdę, czy zachorujecie, czy nie zachorujecie, jak przejdziecie tego wirusa, zależy od szczęścia. Więc dużo szczęścia wszystkim życzę.
I dziękujemy bardzo i do zobaczenia znów.